Siemanko, z tej strony Młynek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś kolejny odcinek ze SnowRunnera i dziś będziemy jeździli Hummerem, a nie przypadkiem Hummerem, bo dziś musimy zbadać bardzo ważne rzeczy. Mowa tutaj o misji Zbadaj spaloną infrastrukturę, która da nam dostęp do bramy. Bramę, którą już gdzieś tam chyba odkryliśmy, ona jest tutaj. No z tym, że żeby tam oczywiście przejść, potrzebujemy sobie takie 4 strefy odblokować. Zalecany pojazd zwiadowczy, tym razem sprawdziłem, żeby nie było tak jak ostatnio, gdy jechaliśmy <laughs> po przyczepkę pojazdu zwiadowczego ANK. Mamy tam dość daleko, pierwsza trasa prowadziłaby pewnie gdzieś tędy, tylko że my tędy jechać nie chcemy, bo nie wiem, czy sobie damy rady, po prostu tutaj są naprawdę głębokie te jeziora, a jednak Hummer chyba nie da sobie z tym rady, więc pojedziemy sobie spokojnie tędy, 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 tędy i gdzieś tam do tego dojedziemy. A więc wyruszamy w naszą podróż, mamy oczywiście AWD, więc będzie można sobie bez problemu w terenie poradzić. Mamy też fajne wyposażenie, mamy zapasowe oczywiście opony, mamy zapasowe paliwo, mamy zapasowe części naprawcze, więc myślę, że jakoś sobie damy rady. Może troszkę brakować, oczywiście, no czego to może brakować? Blokady dyferencjału oczywiście, ale mam nadzieję, że jakoś super to przeszkadzało nie będzie i mimo wszystko damy sobie rady. Dobra, jesteśmy przy naszym pierwszym zakręcie, na który mieliśmy zajechać. Delikatnie uszkodzony silnik, ale spokojnie, zawsze możemy go sobie naprawić. Trochę wody, ale to raczej taki poziom jeszcze nie albo i groźny. No nie mówcie, że zatrzymamy się już tutaj, mogę jechać w sumie poboczem. Ej, Hummer staje. Nie, dobra, powoli wyjeżdża. Udało się, złapał przyczepność, teraz będzie szło. No mówię, są czasami takie miejsca, gdzie właśnie jest dużo wody, jest naprawdę bardzo błotnisto, wtedy i Hummer sobie czasami po prostu nie daje rady, ale gdzieś tam powolutku, słuchajcie, będziemy sobie sprawdzali, czy ewentualnie nie ma jakiejś ścieżki z drzewami, żeby się w miarę czego ratować. Wyciągarkę chyba też mamy niestety tutaj tą dość słabą i krótką, ale mam nadzieję, że uda nam się tę misję bez problemu skończyć, bo na tamtej mapie chyba jest nowy pojazd i fajnie by go było odkryć. Tutaj niestety niebezpieczny kąt. Dobra, złapiemy się do drzewa, bo szkoda czasu. Niepotrzebnie tutaj wjeżdżałem, chciałem sobie troszkę poszaleć, bo skoro mamy pojazd z oponami błotnymi, to powinien sobie chyba radzić świetnie w błocie, tak? Ale jednak nie do końca tak jest, no chyba że jeszcze mamy nie tak dobre te opony błotne, bo zawsze, słuchajcie, mogą być jeszcze lepsze. My mamy chyba te pierwsze, które tylko sobie odblokowałem. Fajnie by było też w końcu te opony błotne odblokować sobie do... O, tutaj już wiem, że trzeba pojechać poboczem, bo inaczej nie damy rady. Fajnie by było też sobie opony błotne odblokować do Tajgi, żeby w końcu, słuchajcie, Tajga była jeszcze bardziej użyteczna, chociaż i tak jest naprawdę świetnym pojazdem. Lubię też to, że naprawdę nie trzeba się praktycznie w ogóle przejmować tutaj paliwem, bo te 80 litrów, które plus te jeszcze 40, które mamy, powinno wystarczyć spokojnie, żeby sobie objechać całą mapę dookoła, a my tutaj tak naprawdę potrzebujemy 4 punkty, które są bardzo blisko siebie. To też jest fajne, że wszystkie te punkty znajdują się gdzieś tam dość blisko bramy, więc raczej jak już dojedziemy do pierwszego, to resztę już mamy odkrytą, bo ten pierwszy punkt jest w miejscu, gdzie jeszcze nam się mapę odkryć nie udało, bo oczywiście wieża obserwacyjna tam nie dosięgała, a reszta punktów już jest tam gdzieś na terenie odkrytym, bynajmniej tak pokazywało. Tutaj ostatnio, teraz troszkę kiepsko to zrobiłem, tutaj ostatnio zjeżdżaliśmy sobie W lewo, tamtą ścieżką jechaliśmy, teraz sobie pojedziemy tędy. Tutaj chyba będzie taka dróżka z kamieniami przez wodę, tam dalej. Dobra, tutaj spróbujemy może poboczem. Chociaż nie, jest płytko, da sobie raczej rady. My już tędy chyba jechaliśmy przez te skały, więc tutaj nie powinno być dla nas jakichś problemów. Ale zawsze warto zachować sobie zasady bezpieczeństwa, więc pojedziemy sobie tutaj, gdzie te skały są dość wysokie. Może tędy? Wow, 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 tam dalej chyba nie przejedziemy, poczekajcie. A, jechaliśmy wcześniej tamtędy. Dobra, tam sobie pojedziemy, bo tu widzę, że jest dość głęboko między tymi skałami. To jest dość ryzykowne, a nie chce mi się jechać tutaj z powrotem. Tędy już powinno sobie dać bez problemu radę, ale widzę, że nawet na jakąś większą skałę czasami nie da rady wjechać. Zawsze lepiej jechać bezpiecznie. Pamiętajcie o tym, jak to jest w SnowRunnerze. Czasami lepiej zrzucić sobie na bieg niski plus, niż jechać na automacie. Dojechać wolniej, ale chociaż dojechać. Będziemy musieli tak samo wybrać się na śnieżne mapy, bo tam jeszcze nie byłem, jeszcze nie jeździliśmy po lodzie. Znaczy byliśmy tam raz ANK, ale nie dało sobie niestety rady. Na oponach wtedy jeszcze terenowych, jeszcze gorzej wyposażonym, bo chyba na tym podstawowym silniku. Teraz już powinno być troszkę lepiej, no ale też możemy teraz tam zabrać bez problemu Taigę, czy też myśleć o jakimś nowym zakupie pojazdu, bo teraz pieniędzy naprawdę sporo przybyło. Cały czas gdzieś powyżej tych 50-60 tysięcy mamy spokojnie, nie trzeba się martwić o to tak jak wcześniej, czy wystarczy pieniędzy na zakup przyczepy, czy nie. Dobra, piękna sceneria między drzewami, może wykorzystamy to, żeby sobie zrobić ładną miniaturkę. Okej, tutaj jest ładnie błotniście między drzewkami, więc sobie to wykorzystamy. Dobra, jak dla mnie jest bomba. Fajna droga jest między tymi drzewkami, taka dość błotnista, nie idzie się rozpędzić, można naprawdę bardzo ładne widoczki sobie popodziwiać. Cały czas połowa jeszcze zbiornika, czyli tak naprawdę można uznać, że jeszcze mamy 80 litrów, bo połowa jest oczywiście na dachu. No więc myślę, że spokojnie wystarczy, ewentualnie będziemy się martwić później. A tutaj słuchajcie, pierwsza przeszkoda, czyli jakiś pierwszy, <gasps> to tutaj się kiedyś zaklinowałem dokładnie w tym miejscu. Więc z doświadczenia wiem, że pojedziemy sobie tutaj po prawej między drzewkami. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Czasem lubię zaryzykować dla was, gdy jesteśmy gdzieś blisko oczywiście naszego garażu, to można się fajnie pobawić, można sobie popróbować, ewentualnie przyjechać czymś go uratować, ale w momencie, gdy trzeba jechać na drugi koniec mapy, to jednak bezpieczne jest po prostu pojechać sobie gdzieś poboczem. I nie wiem jak dla was, ale dla mnie to zwiedzanie mapy na początku zawsze, szukanie tych wież obserwacyjnych na nowej mapie jest naprawdę nudne. Nie lubię tego robić, nie lubię tak podróżować tym pojazdem zwiadowczym, wolę się od razu brać za misję, dlatego czasami właśnie wychodzi u mnie tak jak w ostatnim odcinku, gdzie byliśmy właśnie w kamieniołomie i stamtąd zbieraliśmy ładunki, że wszystko wychodzi na ostatnią, na styk po prostu i z paliwem, i z trasą. Ledwo idzie ją znaleźć, ale lubię tak się po prostu samemu pobawić. Lepiej zawsze troszkę sobie popodróżować, troszkę poszukać, niż po prostu jechać w pewne miejsce, bynajmniej moim zdaniem. Tutaj mamy chyba jakąś wieżę, również pewnie będzie do odbudowy. Możemy sobie od razu zadanko odebrać. Dokładnie, mamy wodne szaleństwo 3, zaakceptujemy to sobie, ale nie będziemy na razie śledzili.
To zostanie nam pewnie gdzieś do kolejnego odcinka. Ale ładne drzewa, kurde, tutaj jest naprawdę pięknie, postarali się. Jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało na tej drugiej mapie, skoro tam, słuchajcie, mamy gasić pożary, czy faktycznie wszędzie będzie po prostu ten pożar, czy będzie to po prostu jakby będą to już popalone budynki. Sam sobie nigdzie tego nie oglądałem, bo nie chciałem sobie spoilerować. Chciałem, żeby oczywiście wszystko... No to fajnie pojechałem. Dobra, jest jakieś jeziorko do pokonania. Pojedziemy sobie znowu prawą stroną, bo tutaj widzę, że jest drzewo takie dość na pewno wytrzymałe. Na pewno takiego Hummera w razie czego wyciągnie, więc sobie pojedźmy tędy bezpiecznie. Nawet, że daje rady, pewnie by przejechał po tej wodzie, ale tak jak mówię, bezpieczeństwa nigdy nie za mało. No i jesteśmy, moi drodzy, pod pierwszym punktem. Jest jakiś opuszczony budynek po prawej stronie. Wygląda to dobrze. Jest tutaj dość, dość błotnisto, ale dojedziemy bez problemu. Jestem ciekaw, czy wystarczy, że podjedziemy, czy będziemy musieli coś więcej tutaj zrobić. Za sekundkę się okaże. Etap ukończony, więc pierwszy zniszczony budynek już tutaj widzimy. Teraz gra chce posłać nas, no niedaleko w sumie. Musimy po prostu zawrócić i jechać cały czas prosto. Tutaj mamy budynek numer 2. Strefy chyba były 4, więc pewnie budynki również będą 4. Dobra, Hummer sobie dzisiaj nie daje w kaszę dmuchać. Widzę, że sobie radzi nawet z takim dość ciężkim błotem. Jesteśmy już chyba pod samym budynkiem, bo z tego co dobrze pamiętam po mapie, to chyba będzie on właśnie za tą górką. Więc drugi będziemy mieli odkryty. No i zobaczymy, gdzie nas wyrzuci na dwa ostatnie. Mamy 20 litrów, więc łącznie oczywiście 60. Za sekundkę to sobie dotankujemy. Widzimy jeszcze tutaj nawet jakiś spalony pojazd. Zobaczmy i kolejny oczywiście budynek. No niestety ktoś pożaru nie przetrwał. Nawet dwa autka były, więc dość zamożna rodzina. Trzeci punkcik natomiast mamy już dość daleko. Jest tutaj kolejny zniszczony budynek i zobaczymy, czy znajdziemy sobie na oko, gdzie będzie czwarty. No nie, pewnie będzie on gdzieś w tym terenie również zakrytym. Dobra, zatankujmy sobie, żeby było dobrze widać, ile tego paliwa jeszcze mamy. Dokładnie 59 litrów, powinno styknąć. Jest już widoczny trzeci spalony budynek, jeszcze się, słuchajcie, z niego dymi, z tamtych chyba nie, więc tutaj mamy pierwszy budynek, który chyba był spalony dość niedawno. No niestety, słuchajcie, dużo, dużo drzew, więc na pewno narażenie na pożary o wiele większe. Tego trzeba się raczej spodziewać, wybierając takie miejsce do zamieszkania. Zobaczymy, czy jeszcze uda się jakieś płomienie zobaczyć w środku. Niestety już nie. Wjeżdżamy sobie w strefę numer 3 i odblokowywuje nam się ostatnia. Zaraz sobie zobaczymy, gdzie ona się pojawi i jest to, słuchajcie, strefa, no tutaj, gdzie byliśmy. Nie mam pojęcia, co to jest. Niestety nie piszę, czy to jest jakiś magazyn, czy co to po prostu jest. Nie wiem, czy pamiętacie, jak ktoś jeszcze był na tamtym kanale, ale właśnie raz była aktualizacja i tak mi się wydawało, że nie było cystern z wody i wtedy właśnie doszło to DLC. No i to ciekawe, to DLC jest wszędzie, więc te beczki z wodą mamy na każdej mapie, nawet jeżeli ktoś nie ma DLC, Więc pewnie takie schematy z tymi wieżami ciśnień po prostu będą się pojawiały również na nowych mapach, więc pewnie są również jakieś nowe misje gdzieś na tych mapach podstawowych, gdzie możemy sobie również te pożary pogasić. My natomiast mamy nasz ostatni punkt znaleziony, moi drodzy. Zobaczmy sobie więc, co się teraz stanie. Mamy 2000 i odblokowaną bramę. No a żeby, słuchajcie, nie było zbyt nudno, tam jeszcze jakaś furka stoi w rogu, no to oczywiście wybierzemy się do bramy i zobaczymy, co jest po drugiej stronie. Jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego daję wam kamerę z góry, to po prostu ze środka już niezbyt dużo widać. No ale widać za to naszą bramę, która jest w tym miejscu. Mam nadzieję, że cokolwiek tam zobaczymy, albo że będzie jakaś chociaż wieża obserwacyjna blisko, żebyśmy mogli kawałek tej mapy zaobserwować, bo na pewno będzie ona z początku cała czarna, więc przenosimy się na spalony las. No i zobaczymy, czy faktycznie wszystko tam będzie takie spalone, bo miniaturka jest naprawdę fajna. No i mamy to, moi drodzy. Troszkę nam się, no nie, zbyt wiele nam się tutaj nie odkryło. Pierwszą wieżę mamy gdzieś na prosto. Naprawdę dużo tutaj w sumie nie widać. Okej, pojedziemy sobie może tym asfaltem do pierwszej wieży. Mamy jeszcze 35 litrów. Nie ma tutaj też garażu, to jest bardzo ważne. Czy to będzie znaczyło, że będziemy musieli za każdym razem jechać sobie z tamtej mapy tutaj? Jeśli tak, to to jest naprawdę porąbane. Wyczyściła nam się szyba, to mi się akurat bardzo podoba. Co do spalonego lasu, miałem nadzieję, że będzie on troszkę bardziej spalony, że faktycznie będą jakieś super fajne widoczki. Ale widzę, że na razie na coś takiego nie możemy liczyć. Okej, jest tutaj droga, która prowadzi, jak debil się pcham przez krzaki, no oczywiście. Myślałem, że może chociaż tutaj doświadczymy jakichś stojących w płomieniach drzew, ale z tego co widzę niestety nie o to tutaj chodziło. Na pewno też wiem, że tutaj będą gdzieś kłody, które będziemy musieli zbierać z ulicy i tak dalej, więc zadanka są na pewno bardzo fajne. Ale mogłoby to wyglądać troszkę lepiej graficznie, chociaż wtedy na pewno część komputerów nie dałaby sobie z tym rady, więc w sumie jest to dość logiczne, że musi to wyglądać tak, jak wygląda. No w sumie nie oszukujmy się, gdyby dodali tutaj palący las, to niewiele komputerów by to wytrzymało. Dobra, widzę, że w sumie trzymając się głównej drogi sobie bez problemu do tej wieży dojedziemy. Tak też zrobimy, moglibyśmy się pchać przez krzaki, ale mamy tylko 25 litrów, więc nie chcę ryzykować, gdybyśmy tam gdzieś utknęli, albo by nam to po prostu długo zajęło, to po prostu braknie nam paliwa. My zobaczmy, słuchajcie, jest kolejna przyczepa, chyba również z płytkami. Chyba mnie prześladuje ta gra. Chce się nade mną troszkę poznęcać? Nie, to jest chyba misja przyczepa utknęła. Albo Hammer utknął. No dobra, coś tu na tej przyczepie mamy. Jest ona na wysokie siodło, to też jest bardzo ważne. Może kiedyś się tutaj wybierzemy. Zadanie sobie oczywiście zaakceptujemy. O, i straciliśmy. Aha, pojawiły się dwa ładunki, które spadły, spoko. Czyli będzie można tutaj przyjechać oczywiście Taigą oraz HDS-em, zapakować to sobie i bez problemu dostarczyć tam, gdzie to być powinno. No i dobra, jesteśmy pod naszą ścieżką do wieży obserwacyjnej. Zaraz się odkryje jeszcze więcej terenu, pewnie jakieś nowe misje. Zobaczymy, czy ciężko będzie tutaj wjechać. Wydaje się, że teren jest naprawdę przyjemny. To fajnie, że nie utrudniają chociaż wjazdu do wieży, bo czasami są one naprawdę ciężkie, a nie oszukujmy się, każdy chce to po prostu odbębnić i lecieć sobie do jakichś fajnych misji, więc zadanko sobie odbieramy. Dobra, no i zobaczmy, moi drodzy, jak to będzie wyglądało. Bolesna strata, porzucona przyczepa, troszkę tego jest. Zobaczmy sobie, jak ta mapa wygląda, ale nam sporo odkryło.
Aha, i dopiero teraz się pojawiła kolejna wieża, więc mapa będzie naprawdę ogromna. No i moi drodzy, zobaczcie na to, mamy tutaj ANK w wersji cywilnej, to my mamy ANK w wersji cywilnej. A więc mamy, moi drodzy, duplikat naszego ANK. Trzeba będzie oczywiście po niego pojechać. Na pewno to sobie zrobimy. Tutaj widzimy, że mamy kolejny kamieniołom, tak jak i na tamtej mapie, więc wygląda to naprawdę, słuchajcie, super. Fajnie, że mamy kolejne ANK. Będziemy sobie mogli jednego sprzedać, on kosztuje chyba 70 albo 80 koła, więc nie jest to tania maszyna. No ale to oczywiście w kolejnych odcinkach, więc czekajcie i obserwujcie, bo widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku już we wtorek albo w sobotę, nie jestem pewien, kiedy oglądacie ten odcinek. No ale cóż, dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia, trzymajcie się, siemanko!